Siemanko, ja jestem GhosTRider, już jest szósty odcinek z serii Przygoda z Minecraft. Tak, szósty, szósty bodajże. I w dzisiejszym odcinku pójdziemy nakopać materiał na następny dom. Tu już widzicie, sobie przygotowałem wszystko. Jeszcze sobie zrobimy buty, bo to nam się zaraz chyba rozwalą. Okej. I możemy iść. Pustynię znalazłem po, poza odcinkiem i ona jest tam, o, o ile się nie mylę. Albo tam. Czekajcie, kordy sobie zapisałem. Yy... Dobrze, do, tak, tam idziemy. Hycej. Możecie zauważyć, że mam inny głos, ale sorry, bo jestem trochę chory. Także no. Idziemy. Hyc, hyc. Tutaj, dobrze. Oj, nie, to nacisnę. Tak, dobrze. Jeszcze sto kratek. Chyba. Kurde, ale żem się wybrał na wieczór. Akurat słońce zachodzi. <clears throat> Także widzicie, jest pustynia. I idziemy kopać. O kurde, ale akurat na wieczór musiałem wyjść. A weź, weź, weź. Co my tu... Wow, nieźle. No, ojej, już się skończyło. Pewnie na... Nie, normal. Co my tu mamy? Już się szkieletora słychać.
O ty szmato. Won. A może stąd tego sandstone'a zabrać, bo tu jest tu dużo. Po prostu to rozebrać. Ha. Czy to zostawić, jak mówicie? Wiecie co, może zostawimy. Kurde, coś mnie tu laguje. Won. Won. Eee, okej. To ja zrobię cięcie i zobaczymy się, gdy będzie już rano. Okej, jestem, już jest ranek, to idziemy, ojej, idziemy kopać. To zostawimy, niech to sobie tutaj będzie. <clears throat> E, idziemy tu iść kopać. Kurde, mała ta pustynia. E, no to dajmy, że tu. Taki wykop, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Eee, kurde, akurat musi być dziura. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde, pomyliłem się już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli dotąd. Okidoki, dobra. I teraz kopiemy. Hehe, plan na dom już mam. Już mówię w poprzednich odcinkach, że to będzie taki bardziej zamek. I bardzo dużo sandstone'a będzie mi potrzebne. Eee... Okej, i teraz w dół.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Matko, nie chce mi się kopać, ale ta choroba mnie już dobija, matko boska. A od razu powiem, że e, teraz, jak ja to nagrywam, to jeszcze jest, e, wakacje są i odcinki dopiero od września zaczną się ukazywać. Bo teraz jest do, dokładnie, e, dzisiaj jest wtorek i od wtorku za tydzień już dokładnie będziemy normalnie do szkoły chodzić. Niestety. No ale co zrobisz, nic nie zrobisz. To po prostu jest wina Tuska. Kopimy, kopimy. Kurwa, mucha spierdalaj stąd, bo cię zła... Kurwa, już po łopacie, o matko. Mucha, idź stąd sobie, bo jak nie, to złapię, kurwa, łeb ukręcę i skrzydła pourywam. O Jezu, już nie mam łopaty, no już kurwa. Wiecie co, ja chyba zrobię Z W i po prostu tą łapę, pójdę po tą łopatę. Tak z dwie, trzy łopaty co jeszcze zrobię, żeby już nie lotać potem. Także Z W. Siemaneczko. Sie... Fu, siemanko, ja pierdzielę, co ze mnie za debil. Okej, jestem już, przyniosłem, od razu se kilofy dorobiłem, bo już nie chcę się lotać. To co, kopiemy dalej. <clears throat> Kurwa, mucha, miałeś sobie stąd iść. Spokojnie, spokojnie, poza odcinkiem ją złapię, łeb ukręcę, te skrzydła pourywam. Kurwa, mało tego sandstone'a. Tam jest bardzo dużo potrzebne. Copation.
Jakby co, to najwyżej wykop powiększymy trochę i chuj. Okej, to teraz kopiemy. Copation. Asian, Asian. Co robi kurwa na pustyni Dirt? Bożeż w kurwę. Tu, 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 tu. No kurwa, no nie wiem, o czym by tu gadać. Ale nie dziwcie się też, że tak za dużo dzisiaj gadał nie będę, bo mnie łeb napierdala, ale... Kurwa, katar mam w pistu. Jak to by powiedział bonus B G C, mam katar w chuj. O kurwa. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz? Ile mamy tego sandstone'a? Dwa staki. No mało fuj. Kopiemy. Może tu to jeszcze znajdziemy. Chociaż wątpię.
Ty, ty, ty. Ja. Zostawimy tu świczki, żeby nic się tu nie zespałniło. Jakieś kurwa zielone ogórki na przykład. Kurwa, coś mi laguje tego Minecrafta. Nie wiem, czy na, na odcinku będzie to widać. Najlepszy patent na zbieranie piachu i gravelu. Możesz, kurwa. Jebut. Kurwa, woda chyba tu jest. Możesz w pizdę. Okej. Poszło. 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 Poszło w kurwę. No ja kurwa na łeb chyba zaraz tym katarem dostanę. Ja pierdolę. Co jest kurwa?
Tu to by się kurwa T N T przydałoby, wszystko rozjebało. Pizdu. Już tam kurwa coś słychać. A niech mi tu tylko kurwa Trackclipper fanie, o ja pierdolę. Trochę tego pozbieramy. Jest tego mało w chuj. Ale co zrobisz, nic nie zrobisz. Kurwa, trzeba by było się gdzie wkopać, może będzie tego trochę. Chuja będzie. O, trochę jest. O, gdzieś tu zombiaka słychać. No kurwa, wreszcie. Trochę tego jest. Okej, jestem, coś mnie tam pykło, kurwa. Zatrzymy, tfu. Nagrywanie się zatrzymało. Okej, już tak z dwie minutki i będzie git. Co jest, kurwa, tak lagujesz? Szmato. O kurwa. O luju. O kurwa, bo się odciąłem od świata.
Okej, to co mi się uda wykopać, to mi się uda wykopać. Resztę wykopię poza odcinkiem, żeby już w następnym odcinku zacząć budować coś, jakieś szajsy. Wrócimy do domu i zakończę nagrywanie. O, trochę tego mamy. Węgiel wykopiemy. Dobrze, że taki los jednak zrobiłem, bo... Kurwa. <clears throat> O kurwa, tu już tego jest. No patrz kurwa, jak co odcinek kończyć, to nagle się pełno tego chujstwa znalazło. Kurwa. Czekajcie, walnę tu świczkę. No chuj, najwyżej będzie trochę dłuższy odcinek. Kopiemy, kurwa i chuj.
Uwalniamy kurwa świczkę i jedziemy. A mi łeb napierdala. Nie, chyba zaraz kończymy. Tak łeb napierdala, że za mi eksploduje. No, tego trochę tego nakopaliśmy. Otóż kurwa pias. Pyk, pyk, pyk. No, koniec. Jeszcze poza odcinkiem trochę dokopię, żeby nie było, że się opierdalam. O, żelazo. I myślę, że będzie git. A jak nie, to najwyżej. Jak będziemy budować, to zrobię cięcie i trochę jeszcze po, pozbieram. Oki, to wracamy na hacjendę i ja się z wami żegnam. A i tak jeszcze trochę poza odcinkiem, jak się lepiej będę czuł, to przyjdę trochę tu pokopać, bo tu jest nieźle. Zresztą e, mógłbym tylko ten, e, te domki rozwalić, żeby mi starczyło, tak myślę, tego sandstone'a, ale wolę nie, bo coś może z nich wykombinuję. Jak tutaj jakiś domek będę robił czy coś na pustyni. I one mogą mi się do czegoś przydać. Tak już dawno bym je rozwalił. Bo tak myślę tutaj taki podwodny tunel zrobić i prosto do tych domków. I myślę, że to będzie bardzo dobrze, że tak zrobię. Tylko to wszystko w swoim czasie. Kurwa, ja, ja miałem napierdala. Kurwa, jak się wolno renderuje świat, o Chryste, panie. A jaki mam nos zatkany, ojej. Idę kurwa do łóżka leżeć i chuj. Chociaż jest dopiero szesnasta. Zapierdalamy. Ciśnij, kurwa. Eee. Także co, ja już będę w tym czasie podsumowation robił. No co, w tym odcinku zbytnio nic nie robiliśmy. Trochę tam popieprzyłem. Eee, o jakiej, co ja gadałem w ogóle? Kurwa, że tak boli, że nie pamiętam co gadałem. Ja pierdolę. Ty, ja dobrze idę? Dobrze. Eee, coś tam gadałem o chorobie, byle, byle gówno i... No i co? No i co dzisiaj robiliśmy więcej? Nic. Kopaliśmy tylko i chuj.
Już widać naszą haciendę. Już nam rośnie wszystko ładnie, pięknie. Ładnie, jak to jeszcze rośnie. Kurwa, otwórz się. Sezamie, otwórz się. Zamknij się. Voila. Okej, to tutaj jest piasek, zwykły sand. Eee. I tutaj szajsy. Kurwa, jaki mam nos zapchany, ja pierdolę. Okej, to ja się żegnam. Nie zapomnij zostawić ofensywnego lajka, subskrypcji oraz komentarza. Wbijajcie na mojego fanpage'a i od razu zostawcie tam lajka od razu. Link będzie w opisie do fanpage'a. Ja spieprzam się, spieprzam do łóżka, wychorować się i chuj. Na razie, cześć, no i papa. Pa. Siemaneczko!